Dzień dobry moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tutaj dzisiaj dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Sprawdzimy sobie dzisiaj, co nam tutaj chce się przebić przez niewidzialną zasłonę, jakie energie, jakie wiadomości od Twojej osoby, co takiego jest w sercu Twojej osoby, co takiego dzisiaj możemy przekazać. Bogini morza, sztorm. W czasie sztormu moje wewnętrzne morze jest spokojne. Okej, widzę, że tutaj są jakieś głębokie emocje, jakiś niepokój. Może nawet, jeżeli nie masz kontaktu ze swoją osobą, to dzisiaj czułaś się taka bardziej jakaś poddenerwowana, coś takiego podskórnie się działo, coś, coś czułaś. I również może to oznaczać, że jest to troszeczkę taki bardziej niespokojny czas, bo nie wiesz, co się dzieje w tej relacji, tak? I starasz się właśnie utrzymać ten wewnętrzny spokój, pomimo braku informacji, pomimo tego, że no, tak jakby jesteś, idziesz po omacku, po ciemku, tak? Bez potwierdzenia od twojej osoby, jakoś musisz sobie radzić. Weźmy jeszcze jedną. Dostaliśmy dwie. Czerwone źródło, dobrostan, jestem pełen życia oraz czerwona tara, rewolucja, jestem groźnym wojownikiem miłości. Okej. Także ja tutaj widzę, że pomimo tego, że to są takie niespokojne energie, twoja osoba ma tutaj ogromną intencję, żeby dosłownie przedrzeć się przez to wszystko do ciebie. Ty możesz tego właśnie nie widzieć, ale twoja osoba ma ogromne intencje, tak, i uczucia, i zamiary, żeby w jakiś sposób zadziałać w związku z waszą relacją, żeby coś tutaj odezwać się, zrobić, powiedzieć i rozwiać te wątpliwości. Weźmy sobie proszę, co teraz twoja osoba tutaj czuje? Ta osoba, która się chce coś przekazać. Jak się teraz, jakie są jej uczucia? Jakie są jego uczucia? Królowa mieczy. Trójka kielichów, rycerz kielichów, dziesiątka buław i papież, rycerz buław tutaj jest, przepraszam. I pod spodem rydwan. Tak, ja tutaj czuję, że twoja osoba ma, właśnie odczuwa ten, ogrom, ten ogromny impuls, żeby ci coś powiedzieć i tak dalej. I to, że ona się, że on musi się powstrzymywać, dziesiątka buław, to jest ogromny stres, ponieważ jakby każdy impuls, tak, w nim, to są bardzo podobne karty, ten tutaj czerwony wojownik i rycerz buław. Ma taki, ma ten impuls, tak, po prostu mam wrażenie, że chwyta komórkę, chce coś powiedzieć, albo jak rozmawiacie właśnie twarzą w twarz, to prawie, że tak się przekonuje w środku, że chciałby właśnie to powiedzieć, ale powstrzymuje się, zjada te słowa, tak? I mam wrażenie, że po części to może być dlatego, że w jakiś sposób Przez jakiś czas nie rozmawialiście, tak? Właśnie o głębszych uczuciach i tak dalej. Jakieś sprawy były niewyjaśnione i to jest właśnie taki sztorm, tak? Że ty już jakby na-, nauczyłaś się sama sobie radzić z tym i on, pomimo że ma te właśnie impulsy i te takie pragnienie i, i zamiar, tak, żeby powiedzieć do ciebie, podejść, podjechać, wyjaśnić, tak, pogodzić się, to on się boi, że ty będziesz tą królową mieczy, która go tak off with his head, że nie będziesz go nawet chciała wysłuchać, tak, tego, co ma do powiedzenia. Natomiast e, mamy tutaj bardzo silne duże arkana, czyli papież i rydwan. To jest... On czuje przynależność do, do ciebie, tak? I on bardzo chciałby w jakiś sposób wyruszyć w twoją stronę, tak? I żeby ta relacja szła dalej. Ale mam wrażenie, że przez to, że tak, taki to był długi czas bez niczego, on się po prostu boi ciebie, tak? Ale ciąży to na nim, ta cisza, ta odległość i to, że ta ważna sprawa między wami jest niewyjaśniona, bardzo na nim ciąży. Kiedy o ciebie słyszę, zawsze jestem szczęśliwy. Nawet jeżeli ci tego nie przekazuje i nawet jeżeli jego działania wyglądają takie właśnie losowe, z doskoku, pojawia się i znika, to on zawsze się cieszy, kiedy ciebie widzi i nawet jeżeli może cię właśnie zobaczyć tylko na chwilkę w tych obecnych okolicznościach, jest to dla niego ogromny dar. I ja tutaj widzę, właśnie nie widzę z jego strony jakichś na razie większych słów, tak poważnej rozmowy i tak dalej, ale to dlatego, że, że się ciebie boi. I nie wie, jakby się zareagowała, gdyby on powiedział, może odnowimy tę relację, porozmawiajmy o nas i tak dalej. Także bezpieczniejsze jest dla niego też jakby poniekąd trwanie w tej niewiedzy, żeby się nie dowiedział, jak to jest naprawdę, jeżeli przypadkiem ty już byś tego nie chciała. Tak pojednania. Chciałbym cię przytulić, chciałbym cię pocałować. Chciałbym się z tobą kochać. Rycerz buław. Czasami nie mogę uwierzyć w niezwykłość naszego spotkania. Czuję, że nasze ścieżki się zeszły z głębszego powodu. Przepraszam za te rzeczy, które powiedziałem i które cię zraniły. Chciałbym ci to wszystko wynagrodzić i naprawić rzeczy między nami. Tak, może dlatego właśnie tutaj się powstrzymuję, żeby nie wyjść na takiego, teraz usłyszałam w głowie, na głupka, tak? Może on tak samo o sobie myśli, że gdyby nagle po tym jakimś dystansie albo właśnie po tym, że coś się może tutaj stało, tak? Była jakaś zawierucha, jakieś nieporozumienie, słowa ostrzejsze, bardziej takie raniące, wymienione i to nie zostało wyjaśnione. I gdyby teraz on się nagle tak pojawił i, i coś zaczął mówić, to też się właśnie boi, że ty po prostu, no jak to teraz po takim czasie nagle ci się przypomniało, żeby to wyjaśnić, tak? I właśnie boi się tego.
Ale milczenie i odległość, dystans pomiędzy wami jest dla niego bardzo ciężki. Weźmy sobie jeszcze jedną. <laughs> Byłem takim głupcem. No dokładnie. Myślę o tobie cały czas i nie wiem, co zrobić. To jest dokładnie to. Tak dużo myśli i tak w nim to wszystko buzuje i ma tyle pomysłów i od tego po prostu ciągłego powstrzymywania się, żeby do ciebie właśnie nie napisać, nie podejść, nie podjechać. Tak, żeby nie zrobić czegoś impulsywnego, to już go to po prostu te słowa, które w sobie dusi i które powstrzymuje, są bardzo ciężkie. Zobaczmy w takim razie, czego możemy się spodziewać w najbliższej przyszłości od tej osoby. Co on zrobi? Co on zrobi? Czego moi piękni słuchający dzisiaj mogą się spodziewać od tej osoby? Siódemka mieczy. Taka troszeczkę przekrzywiona. Błazen. Trójka kielichów. Myślę, że ta osoba Cię bardzo zaskoczy, tak? Ponieważ siódemka mieczy to nie jest tylko tak jakieś coś ukryte i tak dalej, ale to jest też bycie strategicznym i myślenie za dużo i próbowanie coś obmyślić, wykombinować, tak? Zamiast zadziałać prosto z sercem, tak? Serce na rękawie, proste słowa, przychodzę, mówię, właśnie Twoja osoba komplikuje tę sprawę i tak się zaplątuje w swoich właśnie myślach, jak to zrobić, jak Ty zareagujesz, ale błazen. Ja widzę, że tutaj w pewnym momencie po prostu męska decyzja, dobra, nieważne co się stało i nawet jeżeli Ty już nie będziesz chciała mnie posłuchać, to ja muszę to powiedzieć, tak? Muszę go się uduszę. I czuję, że czuję, że to zrobi jakoś impulsywnie, ale błazen jest o tyle lepszą energią właśnie taką impulsywną od rycerza buław, że błazen to jest generalnie karta zero, tak? Karta symbolizująca podróż osoby przez życie, tak? Dusza, która ma plan i która nie martwi się tym, co inni pomyślą, ale jest najbardziej zawsze wierna swojej prawdzie, swojej duszy i temu, co naprawdę czuje. Twoja osoba czuje prawdziwe rzeczy do ciebie. I czy ja tutaj czuję, tak? Widzę, że ostatecznie jakby on odrzuci wszystkie myślowe kmatwaniny i może właśnie jakąś przeszłość, myślenie za bardzo o przeszłości, po prostu postawi wszystko na, na tą jedną kartę i odważnie powie i zaproponuje pojednanie, które będzie inne, tak? I przyszłość, która będzie inna od przeszłości. Wow, czwórka buław, trójka kielichów i czwórka buław to są dwie karty właśnie pogodzenia, uzdrowienia, pojednania, taka impreza po tym, jak wojownicy wracają po udanej bitwie i potem jak wreszcie tak po dłuższej podróży przychodzimy do domu i jest już fajnie, możemy odpocząć i się cieszyć tym, że jesteśmy razem. Weźmy jeszcze jedną.
Co tutaj w przyszłości? Ok, to jest bardzo dużo, ale wezmę te dwie. Ósemka kielichów i gwiazda. Ciężkość ta emocjonalna będzie odchodzić i to są bardzo dobre karty, tak? Ja tutaj, nawet jeżeli dla Ciebie teraz, pustelnik pod spodem, nawet jeżeli pod spodem, tak, dla Ciebie teraz to się może wydawać bardzo ciężkie, tak? I taki sztorm, no nie wiesz, co się dzieje, tylko nasłuchujesz w tym, w tym, w tym wietrze, tak? Jego wiadomości i nic nie przychodzi, po prostu nie wiesz, co się dzieje. I się starasz jakoś utrzymywać ten spokój. I nawet już myślisz, kurczę, czy jego łódź tak zbłądziła, co się z nim dzieje, ale ja widzę, że on tutaj jest jakieś odrodzenie w tej relacji. On coś podejmuje, jakąś decyzję, tak, konkretną i działa, tak? Zadziała w bardzo prosty, ale potężny sposób. Nawet nie będzie miał planu, tak? On odrzuci te wszystkie plany i takie kombinacje norweskie w głowie, jak ty zareagujesz i co on może odpowiedzieć i takie te nawet dialogi, które sobie w głowie snuł, żeby się przygotować na twoje odpowiedzi. Ja widzę, że on po prostu coś powie, coś napisze, w jakiś sposób coś zrobi, bardzo prosto, z takim po prostu sercem na rękawie. Tak, tak niewinnie. I wręcz jak taki, mam wrażenie, jeżeli to jest os- twoja osoba jest troszeczkę starsza wiekiem, to mam wrażenie, że kiedy to przeczytasz, tak, albo kiedy go zobaczysz, to będziesz miała wrażenie, że jakby odmłodził się o dziesięć dwadzieścia lat, jakby był nie, niestrudzonym doświadczeniami nastolatkiem, który znowu ma tę radość życia, tak? On w końcu to zrozumie, tak? On to zrobi. Znajdzie tę odwagę, czuję. Także, moi kochani, mam nadzieję, że to było dla Was pomocne, mam nadzieję, że rezonowało. Możecie dać mi znać w komentarzach i zobaczymy się wkrótce. Pa, pa!